Siema brzdące, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z CSGO Skinsa na naszym kanale, ale co dziś, moi drodzy, wczoraj był film z challenge'em, mianowicie od 80 zł do kosy, dzisiaj również mamy challenge, ale troszeczkę inny, na troszeczkę innych zasadach, dlatego że dzisiaj mamy troszeczkę większy budżet, dziś mamy 150 zł, moi drodzy, no i możemy korzystać tylko i wyłącznie z trybu underdog. No i dzisiaj zamiast kosy będziemy polować na rękawiczki, więc co, moi drodzy, łapka w górę, subskrypcja obowiązkowo z dzwoneczkiem, moi drodzy, no i jakiś fajny komentarz, pamiętajcie, że po każdym filmie leci do Was jakiś darmowy skinek, a jedyne co trzeba robić, to po prostu oglądać cały film od początku do końca, dlatego że w trakcie filmu bądź na jego końcu pojawi się dla Was hasło konkursowe, dzięki któremu po wpisaniu go w komentarzu możecie zgarnąć jakiegoś fajnego, darmowego skinka. No ale co, moi drodzy, myślę, że już tutaj nie ma co przedłużać i zacznijmy też o takiej jednej ważnej rzeczy, o której musimy cały czas pamiętać, bo tutaj, moi drodzy, są fajne rzeczy do zgarnięcia dla Was. Mamy tutaj Huntsmanika, więc myślę, że taki nożyk, no fajnie w swoim ekwipunku. No a jedyne co trzeba zrobić, to po prostu klikamy sobie plusik, wpisujemy kodzik nuteczka, aktywujemy, wpłacamy pieniążki, tutaj minimalna wpłata to jest 8,40 przy użyciu mojego kodu. No i co, moi drodzy, pamiętajcie, że strona jest plus 18, a im więcej wpłacicie, tym większe szanse macie na zdobycie takich skinków, więc my chyba możemy już przejść do naszej tutaj, naszego challenge'u, tak? Więc tutaj mamy underdoga, więc zobaczmy tutaj może, czy będzie, o, tu mamy za 16 zł coś i mamy tutaj te 2 na 2. Szczerze, ostatnio mega spoko mi się na tym grało. Naprawdę bardzo w porządku mi się na tym grało i zobaczymy, czy tutaj do nas dołączą gracze, czy będziemy musieli czekać na boty, bo szczerze zagrałem tutaj, bo to jest 16 zł. No i mamy tutaj całą czwóreczkę. No i zobaczmy tutaj, kto wygra. I chyba niestety, ale my przegraliśmy. Oj, niedobrze. Bardzo niedobrze. Jak widzicie, naprawdę fajnie tutaj się gra. Mega fajnie się gra, bo tutaj jak widzicie 43 zł z 16. No spoko, spoko całkiem. No ale tutaj chyba będziemy musieli zrobić chociaż 5 zł. Kurczę, już nie ma miejsca. No, musimy zrobić swoją bitewkę. Wiecie co? Ja na samym początku chciałabym zrobić sobie Ember Case'ora razy 2. Jednego ultra case'a i na tym byśmy sobie chyba skończyli. Dajmy sobie na underdogu, dajmy sobie na publiczną i te 2 na 2. Naprawdę ostatnio fajnie mi się na tym gra. I zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. No i zobaczcie, jak szybko tutaj ktoś do nas dołączył. No i lecimy sobie z tą naszą drugą bitewką. Tutaj mamy MK i Galilka, więc tutaj niestety 25 zł mamy u siebie. Oj, niedobrze, to jest MK 50. Ej, dobra, prześcignęli nas. Złotóweczka, złotóweczka tutaj nas naprawdę... Oj, tutaj jest niebezpiecznie. No i dobra, wygraliśmy 56 zł. No, niby tylko troszkę, niby tylko troszkę, ale jednak coś jest na plusik. Jak teraz widzicie, już mamy plus 6 zł na naszym koncie. Tutaj mamy za 26 zł. Ej, o, dobra, dołączyliśmy. Co to jest za case'or? Tutaj mamy, o, Ascencior na Jesterze. No i zobaczmy to, jak to wyjdzie. Mega słaba bitwa, mega słaba bitewka, no fest słaba bitwa. No, trochę straciliśmy kasę na tej bitewce. Niestety, no.
Dobra, ale zobaczmy sobie może tutaj za... To jest bitewka za 30 zł. Mamy neonka, mamy sobie tutaj tego kilowata, kolorfulki, anime kejsiory i tą skrzyneczkę. Szczerze nie potrafię otwierać tej skrzynki. W sensie nie potrafię, no nie potrafię tak dobrze ustawić bitewki, żeby z tej skrzynki faktycznie mogło coś fajnego polecieć. No jak widzicie, póki co lipa trochę. Mamy 26 zł, ale tutaj dropnęli coś fajnego, więc już tutaj mi się podoba. Więc zobaczymy teraz, jak tutaj nam naklejeczki dadzą. 40 i 69 zł. Więc tak czy siak tutaj będzie spoko wygrana. Myślę, że tutaj nie przegonimy ich, to tutaj za dużo jest do przegonienia, tak? Na naklejkach to nie są te skrzynki z tymi naklejkami. No i jak widzicie, tutaj wygraliśmy 60 zł. No z 30 60 to całkiem spoczko. Zobaczmy sobie teraz tutaj mamy coś za 10 zł i zaraz, wiecie co, pójdziemy sobie stworzyć jakąś taką mega fajną bitewkę, tylko że sami ją stworzymy, nie będziemy już dołączać do kogoś innego. Tutaj póki co jest spoko. Pierwsza bitewka tutaj, w sensie pierwsza skrzyneczka jest na moje, tutaj też jest na moje. Też jestem tutaj na samym dole tutaj pieniężnym. No i co my tutaj mamy? No ale niestety nam się nie zwróciło tutaj. Więc zobaczmy sobie teraz jakąś fajną bitewkę. Ja bym, wiecie co chciała? Ja bym chciała Glocka i Uspa. Naprawdę, jakby ja bym chciała tą skrzyneczkę. Dajmy sobie anime kejsiorki. Dajmy sobie razy 10. Chociaż razy 10 na buście. Może zróbmy sobie w ten sposób razy 10, tylko że to trzeba usunąć i razy 10 w ten sposób, bo już mamy 70 zł. No i tutaj zróbmy sobie tak, za 50 zł będzie spoko. No <laughs> trochę mnie pogięło z tą ceną. I dajmy sobie na 4 graczy na normalnym tym trybie, nie na tym 2 na 2. Zobaczymy, jak tutaj to siądzie. No i tutaj chyba niestety, ale muszę dodać te boty. No muszę, bo raczej tutaj nikt... O, dobra, jednak ktoś nas dołączył. Zobaczymy, jak <clears throat> wyjdzie nam ta bitewka. No i co my tutaj mamy w pierwszym? No tak średnio, ale tutaj ten ostatni ziomek, który do nas dołączył, trafił Gloczka za 2 dychy i tutaj Uspa za 7 zł. Ja mam 8, 15. Dobra, póki co jesteśmy na prowadzeniu. Zobaczymy, jak te anime kejsiory się tutaj do nas odwrócą. Mam nadzieję, że tutaj też jakoś nie będziemy ich mocno przeganiać. No i niestety tutaj przegoniliśmy już Aleksiora, więc niedobrze. Ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie w końcowym jakby tutaj wyniku. Mamy jeszcze 7 skrzynek. No 6 mamy skrzynek, 2 złote do przegonienia i tutaj może być naprawdę fajny proficik. Tu może być fajny profit, tylko niech ten Alex się bierze do roboty, bo zaraz naprawdę go nie przegonię. Tutaj, no średnio. No i zobaczymy. Ta naklejka, no też średnio, halo.
Ej, dobra, ej, naprawdę myślałam, że ja wygram tą bitewkę, a tutaj z tego co widzę, to Alex nie chce mi oddać tej wygranej. No tutaj złotówkę musiałby dropnąć, daj sobie coś fajnego. No i mi jeszcze ten... Kurde, niedobrze, no stówka z 50 złotych. To fajny już dropik by był. No ale dobra, zobaczmy sobie tutaj. Tutaj jest jakaś bitewka za 25 złotych. Oj, ten Outlaw Case. Czy to sypie? Szczerze nawet nie pamiętam ostatnio, jak to dawało, ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten ziomek doda bota, bo no nie chcę się czekać, tak? No nie ma co czekać, trzeba tutaj dodać bota. No i chyba nie doda tego botka. No halo. <laughs> Halo kolego. Kolega chyba o tym zapomniał, o tej bitewce w ogóle, że on w niej tutaj uczestniczy. No i zobaczmy sobie tutaj 12 zł. Low case'y. Kurde, no czy to jest jakieś ciekawe mega? No tak średnio mi się wydaje. 13 zł na Jesterze low case. Dobra, a to jest jedna skrzyneczka, bo 10 low case'ów to wiecie, jaka to jest wygrana, no. No tak średnio, średnio i tutaj zobaczmy, no i tutaj mam najdroższego skrzynkę. O Boże drogi. Dobra, mamy 80 jeszcze złotych, moi drodzy, więc tutaj nie poddajemy się, nie poddajemy się i zobaczymy to, jak nam to siądzie i czy w ogóle to jest coś na underdogu. Niestety, ale nie ma nic fajnego na underdogu, w czym mogłabym wziąć udział, więc weźmy sobie teraz troszkę inną skrzynkę. Ja bym chciała sobie na przykład wziąć łoterka, chociaż czy łoterka bierzemy? Łotera można wziąć i teraz dajmy sobie na dwóch na underdogu, bo to jest 30 zł i tutaj może być albo nie być. Łoterek mi kiedyś fajnie dawał, ale czy dalej będzie fajnie dawał? Dawno go nie otwierałam, więc mam nadzieję, że nie ma jakiegoś focha na mnie. Ale zobaczymy tutaj. Mam nadzieję, że nam te trzy dyszki się jakoś fajnie zwrócą i chyba się zwróciły, tak, zwróciły się. Dobra, mamy 64 zł, więc ta bitewka spoczko, spoko na plus nam wyszło. No i dobra, teraz zobaczymy sobie może Gold Case'ora razy, oj nie, tak to nie. Na to nas nie stać. Dajmy sobie razy 5, tylko że dajmy sobie razy 5 na zwykłym trybie, nie na Jesterze, ani na buście. Underdog na 2 na 2. Dobra, zobaczymy. Mamy jeszcze 69 zł, więc tutaj nie ma tragedii. Jeszcze nie jesteśmy najbardziej <laughs> jakoś okradzeni tutaj, tak? Jeszcze mamy jakieś pieniążki. Dajmy sobie Rosso i dajmy sobie jeszcze Adrianka, bo to są dwa, w sensie trzy moje najbardziej zaufane boty, bo niestety ale mi i isamu nie są w moim takim zaufanym gronie. Dobra, i zobaczmy tutaj 17 zł. No pewnie, ale Adrian ma 75 zł, moi drodzy.
Adrian ma dużo pieniędzy. 81 już mają. Stówę już prawie mają, mają 50 zł niecałe, więc fajnie, fajnie. Dobra, stówę już mają ponad, więc zobaczymy. Tutaj może być fajnie. Tu może być fajnie. 70 zł, już są dwie stówki, więc fajnie. Tutaj niech to trochę podbije. No i ekstra, mamy 112 zł. Jak widzicie, 181 zł już. Kurczę, kurczę, takie rzeczy tutaj. Kurde, wiecie co, ja bym dołączyła do jakiejś bitewki. Dobra, dołączmy sobie do takiej jeszcze takiej luźniejszej, bo nie chcę jeszcze teraz tak tracić wszystkich pieniążków, ale może w następnej bitewce połączymy się faktycznie do jakiejś bitewki, która jest po prostu mega droga, bo ja lubię takie bitewki, ja lubię, jak już trochę oglądacie, to wiecie, że ja lubię się wywalić na taką głęboką wodę. Dobra, tutaj mam na plusik, więc spoko. Sprzedajmy sobie wszystko i dołączmy sobie może tutaj. Ja jestem mega ciekawa, 121 zł, no przecież to musi oddać, po prostu musi oddać. Zobaczmy tutaj. Oj, kurwa, jestem z Isamu w drużynie. To już jest impostor. To jest impostor tutaj u nas. 52 zł mamy, no właśnie. No właśnie, mamy 52 zł. 20, 54. No dobra, jeszcze jakoś to może wykręcimy. Może, nie mam pojęcia, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj. Dobra. Kurde, ja mam impostora tutaj w drużynie. To się nie liczy, to się nie liczy. 79 zł, 34 zł. Proszę, niech ta jesienna skrzynka nas tutaj poratuje jakkolwiek. 60 zł. Lepiej, lepiej, ale tutaj jest za mało. Błagam was. Proszę, 68, 92. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. No, tak 22 zł. No weźcie sobie coś, chłopaki, no naprawdę nie krępujcie się, no <laughs> nie mogę. 92 zł to tak czy siak taka mega słaba ta bitewka. No bo tutaj nie ma jakiejś mega dużej wygranej. Ale dobra, zobaczymy sobie, zróbmy sobie może jakąś taką, taką ostatnią bitewkę, jakąś taką mega ładną i taką, którą ja lubię po prostu. Dajmy sobie może jednego gold case'orka. Dajmy sobie na pewno tutaj, moi drodzy, anime case'y, tylko nie na buście chyba, co? Na buście chyba nie potrzebujemy. Dajmy sobie tak 10, tak? Dobra, i tutaj to trzeba na pewno usunąć. I możemy sobie polecieć chyba takiego all-inka, co? No 62 zł niech będzie, nie? A underdog, dajmy sobie to 2 na 2. Chyba że... Nie, dajmy sobie na 2 na 2. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zrobiłam na tą ostatnią, tak wiecie, 1 na 1, ale boję się, ja się boję strasznie. Jakoś tak ostatnio ten tryb jest moim chyba najbardziej zaufanym trybem. Mi się fajnie tutaj gra. Dobra, i zobaczymy po prostu tutaj gold case pierwszy, co nam dropnie.
No i tutaj 17 zł. Dobra, u nas jest 15, u nich 23. Spoko. Dobra, a niech sobie to lecą teraz te naklejeczki, bo jest ich dosyć sporo. A wy możecie napisać w międzyczasie, jak wam dzisiaj minął dzionek, moi drodzy. Albo wieczór, zależy kiedy to oglądacie, jak się czujecie, co tam u was. Bardzo chętnie sobie poczytam. No i zobaczcie, tutaj mam 24, 28, to jest naprawdę, no walka jest potężna i niestety już przegoniliśmy tutaj Aleksa i Adriana. Zobaczymy, jak to dalej będzie. 33 zł i 40, prawie 3 zł, więc to jest dycha przewagi z ich strony. Dobra, tutaj, okej, złotóweczka, spoczko. No i zobaczymy, jeszcze mamy 8 skrzyneczek i zobaczymy, co nam z tego wszystkiego zostanie na przyszłe odcinki. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, tutaj złotówka cały czas jest, więc to jest spoko. Tutaj mamy jeszcze dwa gloczki i uspiory, więc zobaczymy. 49 i 68. No, bardzo łeb w łeb idziemy. No i co my tutaj mamy? Dobra, ej, cały czas jest złotówka przewagi u nas. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, co my tutaj mamy, moi drodzy? I tutaj... O co chodzi? Ej, to jest tak mega wyrównana walka. 60... Ej, dobra, widzicie to? <laughs> Cały czas jest wyrównana walka, błagam. To będzie ostateczna... No dobra, tutaj już niestety, ale chyba nam się nie uda. Chyba niestety nam się nie uda, no nie mogę. Ej, widzieliście, jaka to była wyrównana walka przez połowę bitwy? Mega wyrównana walka. No ale no co, mamy złoty 64. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, niestety nam się nie udało nic wykręcić. No ale co, nie poddajemy się. W następnym filmie na pewno nam się uda coś fajnego wykręcić. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Proszę, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a w komentarzu może napiszcie, co jedliście w niedzielę na obiad. <laughs> I bierzecie automatycznie udział w losowanku skinka. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Trzymajcie się. Do juterka. Siema!